Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy na plaży w Gdańsku Stogach. Piękna, słoneczna pogoda. I zapraszam Państwa na naszą taką szybką relację. Dzisiaj niestety trochę pusto przy tym nabrzeżu. Nie ma tutaj zacumowanych żadnych jednostek, ale naszykowaliśmy dla Państwa, można powiedzieć, taką małą niespodziankę. Proszę zobaczyć, co się dzieje po prawej stronie. Teraz już to doskonale możecie Państwo zobaczyć. Zbliża się tutaj 172-metrowy kontenerowiec Laura Maersk. Zaraz Państwu postaram się zrobić większe zbliżenie. Operator drona już czeka w gotowości, także postaramy się Państwu nagrać moment, kiedy ta jednostka będzie cumować przy nabrzeżu terminala kontenerowego Baltic Hub, a konkretnie przy nabrzeżu T3. Także już teraz zapraszam Państwa na taką dłuższą relację z drona. Ja jeszcze postaram się Państwu zrobić takie większe zbliżenie. I tutaj taka bardzo duża ciekawostka związana z tą jednostką. Otóż ta jednostka jest zasilana bardzo ciekawym paliwem. Jest to metanol. I w związku z tym, że jest to takie ekologiczne paliwo, bardzo niskie są emisje wszelkiego typu szkodliwych związków, jakie są emitowane do atmosfery. Także jest to, można powiedzieć, bardzo ekologiczna jednostka. Jedna chyba z pierwszych jednostek, która jest zasilana na to bardzo ekologiczne paliwo, dla przypomnienia metanol. Także duża ciekawostka, a ja Państwu postaram się jeszcze zrobić tutaj takie większe zbliżenie. Tak jak Państwo macie okazję zaobserwować, ten 172-metrowy kontenerowiec wpływa w asyście dwóch holowników. Pewnie tych holowników będzie trzy, bo z reguły tak to się odbywa, że są trzy holowniki. Trochę tutaj było pusto przy tym nabrzeżu, ale jak Państwo widzicie, kolejna jednostka, która w ostatnim czasie będzie tutaj cumować przy nabrzeżu nowo wybudowanego terminala kontenerowego T3.
Jak Państwo słyszycie, właśnie wystartował nasz dron. Także będzie też takie dłuższe nagranie z drona. Zawsze takie wydarzenie jak przypłynięcie kontenerowca i potem moment cumowania wygląda bardzo widowiskowo. Także postaramy się Państwu pokazać, jak to wygląda. Ten widok z drona zawsze jest dużo, dużo lepszy. Ja jeszcze postaram się Państwu zrobić jakieś takie większe zbliżenie na tą jednostkę. W tej chwili ten kontenerowiec jest w okolicach falochronu i powoli będzie się szykować do operacji związanej z cumowaniem. Wszyscy czekamy też na moment, kiedy przypłynie tutaj gigantyczny, blisko 400-metrowy kontenerowiec i nastąpi rozładunek tutaj i załadunek tego kontenerowca. Też to będzie wyglądało bardzo, bardzo widowiskowo. Ale na razie, tak jak Państwo macie okazję obserwować, wpływają tutaj mniejsze kontenerowce. Jest to jednostka super nowoczesna, wybudowana zaledwie w 2023 roku. Wtedy ta jednostka zaczęła pływać. Może nie jest to jakiś kolos, ale idealny kontenerowiec, żeby transportować kontenery właśnie na tych krótkich odcinkach. Dla przypomnienia, niestety ten armator Maersk nie będzie tutaj przysyłać tych gigantycznych kontenerowców blisko 400-metrowych. Będą za to pływać takie jednostki jak ta, mniejszy kontenerowiec 172-metrowy, ale na szczęście tą lukę, wszystko na to wskazuje, zapełnią inni armatorzy, którzy tutaj operują na terenie portu. Postaram się Państwu zrobić takie większe zbliżenie na tą jednostkę. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Dzisiaj mamy idealną pogodę, także prace budowlane idą pełną parą. Zaraz Państwu postaram się pokazać, co się dzieje po lewej stronie na placu budowy.
Tak jak Państwo możecie zaobserwować, trwa tam montaż suwnic RMG. Dla przypomnienia, tych suwnic będzie 20. I wracamy do momentu cumowania naszej jednostki, naszego kontenerowca. Jest już Laura Maersk coraz bliżej. Super ekologiczna jednostka zasilana metanolem, dla przypomnienia. Postaram się Państwu zrobić tutaj jeszcze takie większe zbliżenie, jak to wygląda. Z tego, co aktualnie widzę, tu jest asysta tylko dwóch holowników, zawsze były trzy. Być może jeszcze jeden holownik gdzieś jest ukryty. Prawdę mówiąc, nie miałem tutaj okazji, żeby sprawdzić w specjalnej aplikacji. Oczywiście po mojej wypowiedzi będzie jeszcze osobne nagranie z drona. Pewnie zrobimy taki dłuższy, jakiś osobny materiał. Także już teraz zapraszam Państwa serdecznie. Postaram się przejść troszeczkę w prawo, żeby był lepszy widok. Muszę tylko uważać na dziury, bo tutaj jakieś psiaki uwielbiają kopać dosyć głębokie dziury i trzeba uważać, żeby w nie nie wpaść. Tak jak Państwo macie okazję obserwować, kontenerowiec jest coraz bliżej nabrzeża, a ten dźwięk, który Państwo macie okazję słyszeć, oznacza, że któraś z tych gigantycznych suwnic STS rozpoczęła proces związany z przesunięciem po tych specjalnych szynach. Zawsze kiedy ta suwnica się po tych szynach przesuwa, właśnie jest taki ostrzegawczy dźwięk.
Zaraz postaram się Państwu jeszcze zrobić większe zbliżenie. Także jak macie Państwo okazję obserwować, już to nabrzeże jest w pełni wykorzystane. Coraz częściej podpływają tutaj kontenerowce i trwa załadunek i rozładunek tych jednostek. Coraz bliżej ten kontenerowiec jest nabrzeża, jest dopychany tutaj. Dla przypomnienia, 172-metrowy kontenerowiec Laura Maersk. I tutaj mogę Państwu zdradzić, że w związku z tym, że ten kontenerowiec jest zasilany bardzo ekologicznym paliwem, metanolem, emisja tych szkodliwych substancji jest bardzo, bardzo mała. Postaram się jeszcze Państwu zrobić nagranie z troszeczkę większej odległości. Dziękuję Państwu za uwagę. Później zapraszam na nasze nagranie z drona, gdzie będziecie mogli Państwo zobaczyć cały proces związany z cumowaniem tej jednostki, z płynięciem tutaj do terminala kontenerowego Baltic Hub. Można powiedzieć bardzo bliska. Te ujęcia z drona zawsze pozwalają dużo, dużo lepiej zobaczyć, co tam się dzieje. Także zapraszam Państwa już teraz na naszą relację. Dziękuję bardzo za uwagę.